Jakie ja ci brawo biłam. I temu policjantowi, który cię dorwał i cię tutaj ciągnął. Ty chcesz tu skręcić, a on ci każe gdzie indziej jechać. Opuść stary.
Tak, tak. Ale lepiej było tam pod Trybunałem.
Opuść sobie.
Ja chciałem zarzucić, że może kościół wódkę potrącę. Ja mówię, a co? I mam zarzuty? No jeszcze nie.
Poproszę, opuść sobie bluzę, bo ona ci się ściąga.
Jeszcze. Tylko się muszę wysunąć.
Czekaj, bo ja ci z tyłu poprawię, wiesz?
O, dzięki.
Oj, polecisz do przodu.
Nie, nie. Mam barierkę.
Chodzi o to, żebyś... Chodzi...
I było tak, że może kogoś potrącić. A to jak mam drugą, no nie. I mówię mu tak. Jakby coś, to mam wszystko nagrane. No i polazł sobie.
Ojej. Widziałam, jak, cię, jak, jak ty chciałeś tutaj przejechać, a on cię dookoła prowadził. <laughs>
No ale akurat pomógł.
No pomógł, no. A ty go prosiłeś o to?
Nie.
No, ale powiedziałam, wszyscy byli tym zainteresowani. <laughs> Ale ty teraz byłeś pod trybunałem?
Nie, byłem kilka godzin temu.
Aha.
Jak chcesz zobaczyć, to wejdź na mój Facebook.
Nie, no na razie nie, później pogadamy. Poczekaj, ja.